W tym odcinku pewnie niektórych będę musiał przekonać wobec czegoś, co do czego przekonani nie są, ale spróbuję. Może się uda, ufam, że z pożytkiem dla modlitwy, dla spotkania z Panem Bogiem. Otóż jestem przekonany, że w modlitwie ogólną zasadą, nie zawsze, ale taką najczęstszą zasadą jest to, że im mniej, tym więcej. Teraz niekoniecznie im mniej modlitwy w ogóle czasu spotkania z Panem Bogiem, bo nie o tym myślę, ale myślę o tym, co jest brakiem nadmiaru treści. Tłumaczę i przekonuję niejako do tego, bo to jest wbrew temu, co intuicja nam podpowiada. Otóż jeśli coś się dzieje ważnego, jeśli nam coś nie idzie, jeśli chcemy o coś Boga bardzo poprosić, bo coś się dzieje ważnego w naszym życiu, to, co wielu osobom przychodzi do głowy, również osobom duchownym, które później innym doradzają, to to, żeby było więcej. Tak? Był jeden różaniec, to będą trzy. Były trzy, to może będzie pięć. Już tam nie pójdziesz na pielgrzymkę tylko tutaj, pójdziesz jeszcze dalej i jeszcze sobie dołożysz jakieś kamienie do plecaka. Tak? Jakby im trudniej, tym miało być lepiej. No i często po prostu jest tylko frustracja po tym wszystkim. Jest takie doświadczenie, no i wcale to tak nie działa, bo to oznaczałoby, że Pana Boga można przekupić. I ja wiem, że w tym, co będzie takim dołożeniem sobie pewnych rzeczy, może być dużo dobrej intencji i czasami może być tak, że wiele będzie z tego dobrego. Częściej wydaje mi się, że jest więcej złego. No bo to jakby Pan Bóg, trochę taki pogański Pan Bóg, miał być mi bardziej życzliwy, jeśli jeszcze bardziej się postaram, jeśli jeszcze więcej Jemu dam. No i to jest takie wysiłkowe, to jest chrześcijaństwo wysiłkowe. Tak? Takie, w którym zepnę się, spróbuję i dam. I zazwyczaj kończy się niestety takim poczuciem oszukania. Tyle Panu Bogu dałem, tyle się modliłem, tyle Jemu zostawiłem. No i co? I nie widzę żadnego efektu. Więc dlatego mówię, czasami mniej znaczy więcej. Czyli może zamiast dołożenia sobie jeszcze tam siódmego różańca, to może pomóc się, jak mówiłem w jednym z odcinków wcześniejszych, spokojnie Ojcze Nasz i Zdrowaś Mario. Zwalniając, a nie przyspieszając, nie dokładając sobie czegoś, co jest ciężarem, ale szukając tego, co będzie taką dobrą jakością, to jest brzydkie określenie, ale taką dobrą jakością spotkania z Panem Bogiem, gdzie naprawdę jesteśmy przy sobie, gdzie ten nadmiar treści, nadmiar słów wcale mi nie pomaga. Tak samo jak zresztą w relacjach z drugim człowiekiem. To wcale nie muszę najwięcej powiedzieć, mam się z nim spotkać, mam się z niego wsłuchać, dać taką przestrzeń, żeby podzielić się tym, co jest we mnie. Tak samo będzie z Panem Bogiem. Więc trzymajcie się tej zasady, która jest wbrew temu, co w większości z nas podpowiada intuicja, bo chcemy, jak coś się dzieje, dołożyć więcej, postaram się, spróbuję.
Ale tak to nie działa. Może to jest taki banalny przykład, ale taki mój z życia. Ja lubię grać w kręgle. I dość dobrze mi to idzie. Ale jak tak w trzech kolejkach nie rzucę dziesiątki, to ja zaczynam się spinać i myśleć, co ja tutaj miałbym zrobić, a może jednak rozbieg o krok dłużej, a może inaczej układam rękę. Pomaga mi to w tym? Nie. Najlepiej mi idzie, jak w ogóle właśnie mam fajne kolejne kolejki i się wielce nie zastanawiam, idę za ciosem, bo tak naprawdę ciało wie. Jak będę za dużo się spinał, również w relacji z Panem Bogiem, jak będę przymuszał się, mogę samemu sobie przeszkadzać. Więc pozwólcie sobie na to, żeby pamiętać, Pan Bóg chce mi dać, On jest wobec mnie życzliwy. Ja nie muszę Go niczym przekupić, ja nie muszę niczego Mu dać, co będzie bardzo mnie kosztowało. Ja mam przyjść jak dziecko do Ojca, wiedząc, że On przecież chce dać. On chce wyjść naprzeciw temu, co jest moją potrzebą. Mniej często znaczy więcej na modlitwie.